Zadanie dwunaste. Basen ma długość dwadzieścia pięć metrów. W najpłytszym miejscu jego głębokość jest równa jedna i dwie dziesiąte metra. Przekrój podłużny tego basenu przedstawiono poglądowo tutaj na tym rysunku. Głębokość Y basenu zmienia się wraz z odległością X od brzegu w sposób opisany taką funkcją. Odległość X jest mierzona od płytszego brzegu w poziomie na powierzchni wody. Zobacz rysunek, czyli tutaj, tutaj mamy jeden przecinek dwie dziesiąte metra i wielkość X i Y są wyrażone również w metrach. No i popatrzmy na pierwsze pytanie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Największą głębokość basenu, czy największa głębokość basenu jest równa. I teraz zgodnie z tą funkcją, czy tym zapisem, albo powiem jeszcze inaczej. Zgodnie z treścią zadania długość basenu ma dwadzieścia pięć metrów. I teraz ta długość jest opisana tą funkcją. I teraz, jeżeli pod x podstawimy dwadzieścia pięć metrów, to my uzyskujemy tutaj, w tym miejscu y, zapiszmy jeszcze raz y, który jest równy osiemnaście setnych razy dwadzieścia pięć i od tego jeszcze musimy odjąć dziewięć dziesiątych, czyli tutaj sobie zapiszmy dziewięć dziesiątych. I teraz musimy wykonać takie obliczenia i y to się równa. No i teraz pamiętajmy o tym, że na maturze możesz korzystać z kalkulatora. Czyli nie musimy tutaj tego działania wykonywać pisemnie, więc ja również skorzystam z kalkulatora. Czyli tutaj zapiszmy sobie osiemnaście setnych razy dwadzieścia pięć to jest cztery całe i pięć dziesiątych, to tutaj sobie zapiszemy cztery całe i pięć dziesiątych i od tego musimy odjąć dziewięć dziesiątych, czyli zapiszmy sobie y równa się. No i teraz policzymy na kalkulatorze cztery całe i pięć dziesiątych odjąć dziewięć dziesiątych to jest trzy całe i sześć dziesiątych. Przy czym musimy pamiętać, że y jest wyrażony w metrach, czyli tutaj uzyskujemy trzy całe i sześć dziesiątych metra. To oznacza, że największą głębokością basenu jest właśnie ta odległość, czyli tutaj będziemy mieli odpowiedź B. Popatrzmy teraz na drugie pytanie postawione do tego zadania. Oblicz wartość współczynnika A oraz wartość współczynnika B. Tutaj generalnie chodzi o tę część funkcji, chodzi o ten współczynnik A oraz ten współczynnik B. I teraz z treści zadania wynika, że najpłytszy, czy w najpłytszym miejscu basen ma głębokość jeden i dwie dziesiąte metra, czyli dla tej wielkości x jest równy zero. Czyli oznacza to, że Dla x równego zero y jest równy jedna cała i dwie dziesiąte. A skoro tak, to podstawiając te dane do wzoru funkcji w postaci f od x to się równa ax dodać b, my uzyskujemy tutaj następujące dane. Będzie to jedna cała i dwie dziesiąte to się równa zero razy a plus b. To oznacza, że jedna cała i dwie dziesiąte jest równa b, bo zero razy cokolwiek jest równe zero. Czyli ten nasz współczynnik b jest równy jedna cała i dwie dziesiąte. To z kolei oznacza, że wzór możemy zapisać w postaci f od x to się równa a razy x plus jedna cała i dwie dziesiąte. Musimy jeszcze jednak wyznaczyć wartość a. I teraz popatrzmy na tę funkcję. Otóż tutaj mamy piętnaście metrów w tej części funkcji oraz i tu też pojawia się piętnaście metrów. To z kolei oznacza, że dla x równego piętnaście funkcja może być opisana zarówno tym wzorem, jak i tym wzorem. To z kolei oznacza, że dla jednego i dla drugiego wzoru, czyli dla tego wzoru i dla tego wzoru, wyjdzie nam taka sama wartość, czyli y wyjdzie nam taki sam. I to właśnie jest ten punkt, który daje nam możliwość dalszych obliczeń. I teraz skorzystamy sobie z tego wzoru, czyli z y równego osiemnaście setnych x odjąć dwie dziesiąte. Z tego wzoru wyznaczymy wartość dla x równego piętnaście. To oznacza, że jeżeli mamy wzór, który jest opisany, czy który wygląda następująco, y równa się osiemnaście setnych x odjąć dziewięć dziesiątych, no to jeżeli wiemy, że tutaj x ma być równy piętnaście i jeżeli chcemy obliczyć wartość, czyli y, no to wystarczy teraz to piętnaście podstawić tutaj pod x. Uzyskujemy zatem y, który jest równy osiemnaście setnych razy piętnaście odjąć dziewięć dziesiątych. No i tutaj znowu skorzystamy tym razem z kalkulatora i policzmy osiemnaście setnych razy piętnaście to jest dwie całe i siedem dziesiątych i od tego odejmujemy jeszcze dziewięć dziesiątych, otrzymując jedną całą i osiem dziesiątych. Czyli tutaj zapiszmy, że to jest y, który jest równy jedna cała i osiem dziesiątych, czyli dla x równego piętnaście wartość tej funkcji jest równa jedna cała i osiem dziesiątych. A to z kolei oznacza, że w tym punkcie głębokość basenu wynosi jedna cała i osiem dziesiątych metra. I teraz tę głębokość musimy otrzymać także, jeżeli podstawimy piętnaście tutaj do tego wzoru.
Przy czym ten wzór moglibyśmy tutaj zapisać jako y równa się ax dodać jedna cała i dwie dziesiąte. No i teraz wiemy, że y równy jest jedna cała i osiem dziesiątych, czyli zapiszemy sobie tutaj jedna cała i osiem dziesiątych, to się równa a razy, no i tutaj też piętnaście podstawiamy pod x, co tutaj tłumaczyliśmy sobie chwilkę wcześniej, że skoro tu mamy piętnaście metrów i tu mamy piętnaście metrów, to możemy wykorzystać jednocześnie te dwa wzory. Czyli mamy a razy piętnaście dodać jedna cała i dwie dziesiąte. No i teraz dalsze obliczenia już tutaj wykonam w tym miejscu. Zapiszmy zatem, że mamy jedna cała i osiem dziesiątych, która jest równa piętnaście a plus jedna cała i dwie dziesiąte. Zamieniam teraz to równanie stronami, czyli piętnaście a dodać jedna cała i dwie dziesiąte to jest dokładnie to samo co jedna cała i osiem dziesiątych, czyli piętnaście a to się równa jedna cała i osiem dziesiątych odjąć jedna cała i dwie dziesiąte, czyli piętnaście a to się równa, no i tutaj szybciutko policzymy na kalkulatorze. jeden i osiem dziesiątych odjąć jedna cała i dwie dziesiąte to jest sześć dziesiątych, czyli piętnaście a to jest sześć dziesiątych. Obustronnie teraz to równanie dzielimy przez wartość, która stoi przy niewiadomej, czyli przez piętnaście. To oznacza, że a to się równa, no i teraz te nasze sześć dziesiątych dzielimy przez piętnaście, otrzymując cztery setne, czyli zapisujemy tutaj cztery setne. I oczywiście moglibyśmy tutaj tę wartość zostawić w takiej postaci, w jakiej jest, czyli cztery setne, albo moglibyśmy to również zapisać w postaci ułamka zwykłego. Ja odpowiedź do pytania drugiego zapiszę już tutaj, bo tutaj tylko mam miejsce, że a jest równe cztery setne, natomiast b jest równe jedna cała i dwie dziesiąte.